Ale na przykład wydarzenia w Nowej Hucie z sześćdziesiątego chyba pierwszego, że znaleźć jakikolwiek materiał na ten temat, no to praktycznie niemożliwe, a to też przecież jest dosyć znane e, wydarzenie historyczne, które powinno być opisane. Ja gdzieś tam w dokumentach I P N-u dosłownie kilkuzdaniową wzmiankę o tym znalazłem. Więc to jest ciekawe, że my zatrzymaliśmy się w opisywaniu historii dosłownie trzydzieści lat temu, tak jak, ja nie wiem, jak, jak sięga pamięć powiedzmy jednego pokolenia wstecz. A początek lat sześćdziesiątych, pięćdziesiątych, gdzie rzeczy, proszę mi wierzyć, że między rokiem sześćdziesiątym a siedemdziesiątym był również ogromny postęp w wielu dziedzinach w Polsce, gdzie, gdzie Wrocław się zmieniał straszliwie.
No właśnie, do tego chciałem się odwołać, że Wrocław w tej połowie lat sześćdziesiątych to było jednak jeszcze zupełnie inne miasto i bardziej przypominało ten dziki zachód e, powojenny niż e, dzisiejsze miasto, takie jakie dzisiaj widzimy chodząc po ulicach. Czy, czy ten stan chaosu, tutaj nie, niecelowo odwołuję się do tytułu książki, czy ten stan chaosu lat sześćdziesiątych, polskich lat sześćdziesiątych, szczególnie na tak zwanych ziemiach odzyska- odzyskanych, to też było coś inspirującego, co pomogło stworzyć taką fabułę tej książki, jaka, jaką ona jest?
Ale rzeczywiście przyznam, że przed, zanim już tak siadłem na poważnie do, do pisania, to jeszcze obejrzałem sobie Prawo Pięści, żeby sobie przypomnieć tamte śmieszne czasy dawne. Co prawda to była historia lat tam czterdziestych, prawda, ale no, ja pamiętam, ja jako dziecko jeszcze tutaj w okolicy się bawiłem w ruinach.
E, nie, tylko tyle, że się melduje.
Mogliśmy się w wojnę bawić wykopanymi szmajserami. To były naprawdę piękne czasy. <laughs> Znaczy nie wiem, dzisiaj dzieci się bawią, mają oczywiście piękną broń plastikową, no ale koło nas jak budowano ulicę, to my wszyscy mieliśmy kawałki uzbrojenia niemieckiego na żywo.
Czy analizował pan przed, przed początkiem pracy nad tą książką inne dzieła, które powstały na temat tego czasu i tej epidemii we Wrocławiu? Bo tak jak już wspomniałem wcześniej, to jest temat, który był gdzieś tam podejmowany przez Andrzeja Ziemiańskiego, jeśli chodzi o literaturę, czy jeśli chodzi o film, to Roman Załuski i jego Zaraza.
Tak, ja próbowałem obejrzeć Zarazę, ale ona była zrealizowana w realiach lat siedemdziesiątych też. Niestety, to ten film, cały Wrocław w tym pokazany jest współczesny e, reżyserowi, a nie wydarzeniom. I niestety to, to nie mógł być materiał e, porównawczy. A Andrzej pisał rzeczy przetworzone, znaczy to, to były przetworzone historie. Nie?
Ale tak jak mówię, historia, ta prawdziwa historia zarazy to jest dosłownie pierwsze kilka stron, a później przechodzimy, taki, taki styl wybrałem dla tej książki właśnie po, dlatego, bo zastanawiałem się, jak bardzo można wniknąć w te wydarzenia historyczne, jak bardzo przeplatać je tymi fantastycznymi, ale doszedłem do wniosku, że może lepiej będzie, jeśli po prostu to będzie punkt wyjścia, a po tym punkcie wyjścia stworzy się już taką totalnie fikcyjną historię, ale oczywiście absolutnie zgodną z, powiedzmy, z realiami historycznymi. Tam, tam nikt nie ma komórki, nie ma takich rzeczy. Może troszeczkę, jeśli chodzi o, o władzę czy o, o ten słynny kompleks siedemdziesiąt dwa piętnaście, to, to może tam jest troszeczkę więcej fantastyki, bo z tego co wiem, to on dopiero był budowany wtedy, no ale bardzo pasuje, tym bardziej, że jednym z bohaterów książki jest Bartek Biedrzycki, autor też znanych książek o kompleksie, <laughs> także go, postarałem się go związać właśnie z, z tym elementem.
Teraz